Cześć, siemanko, z tej strony Adrian, dzisiaj jesteśmy tak na nowej serii, znaczy w sumie to tam już tam była, tam chyba z dwa miesiące czy tam miesiąc temu. No, na serii Sąsiedzi, tu witam. I tak, sezon drugi Sąsiedzi, tylko teraz jest do mnie wszystko. Tu mamy tak, Ursusa T czterdzieści jedenaście, Bizona, yy, oznaniaczka, kultywator trzydziecha, lej, ten beczka do wody, beczka do gnoju, yy, opryskiwacz czterysta litrów, podorywka pług, pająk, osa, rozrzutnik, pług, Fiat sto dwa pięć P, dwukółka i dwie autosanki. Autosan D czterdzieści pięć, nie no chyba tak. Idę do sąsiada. Tam idziemy, znaczy tutaj. Siema są... Kur...
O, no, no, siema, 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 Adrian, tutaj, co ty nagrywasz?
Siema. No ta.
A, no to ja tu mogę pokazać, pa.
Przyszłem za... No.
Tutaj jest opryskiwacz taki nakryty, tutaj nie, tutaj Fiacik sto dwadzieścia pięć P, tutaj sprężynóweczka i poznaniak, tutaj wał.
A mogę kupić?
Możesz tam.
Hmm.
Tutaj sześćdziesiątka taka elegancka, tutaj tam oryginał, tylko tutaj takie czerwone elementy, tam kiedyś chyba ojciec tam porobił tam na tych felgach. Tutaj no. Y, tutaj mamy Ciapusia M K, y, pająk, y, pług dwójka, pług trójka, kos, Sigma Z dwieście dwadzieścia cztery i hol.
A tu, tu widzę, twój tata myślał, że to nowszy model, a to do okrągły Z dwieście siedemdziesiąt dziewięć.
No.
Chciał się chyba pochwalić.
No tak było. W dziewięćdziesiątym dziewiątym to tak zrobił.
Hmm. Wygląda ta syp...
No.
No, czekaj. Chodź jeszcze tu pokaż.
Wiem. No i pa, tutaj mamy dwie autosany. Tutaj Tutaj dwie malowane były. Ta jej czarno-białostocka. Nuin.
No zwykły rozrzutnik jednoosiowy, tam co się będziemy pierw te te.
No.
Hmm?
Nuinik. I beczka na wodę.
Spoko, spoko.
No ty to tam wiesz jakie gospo, bo się znam.
No wiem. Ja tu też mam rozrzutnik, ale dwuosiowy taki zwykły. Odmalowany.
No.
Ja, jedziemy pokazać jakie pola. Jak tak to, jak tak to wsiadaj do mojej trzydziechy.
Ok. No to tam swoje pokaż, co tam moje.
E, tam wsiadaj.
Moje też.
No też tam można pokazać. O kur...
Tam trochę będzie trzeba jechać, nie?
Może tam mniej, ale to chociaż moje pokażę.
No. Tutaj jest jedno moje, nie? Tutaj za moją stodołą tam.
Mam tam, o, jeszcze tam ja mam tam swoje, tam to dalej, tam. Tu,
No i ten mały kwadracik tu też mój. A i planuję sobie do ziemniaków pokupować i tam ziemniaczki bym se, czy tam kartofle, pyry, bulwy.
tu, tu gdzie teraz, tutaj o moje i tu. Jestem, jestem, bo miałem chwilowe zyby. No. Jeszcze tam moje są tam dalej trochę. Aż tam na odcinku.
Ja mam jeszcze dwie łąki i dwa pola trochę dalej, nie?
Hmm? O kur... Chwila, bo myślałem, że już coś roz... No miną. Chodź, wysiądź, wiem, że wygodnie.
Niewygodnie, ale musiałem się napić.
Mhm.
No.
No więc tak, nie?
No.
No to tak, w tym odcinku byłoby na tyle. Trzymajcie się i no, dokończ.
No. Trzymajcie się do następnego, cześć.
No cześć.